Okazuje się, że pomimo tego, że premier Donald Tusk ogłosił demokrację walczącą, Polska nie jest drugą Turcją. W Polsce pod byle pretekstem jednak nie wsadza się do aresztu z powodów aż tak mocno rażąco politycznych polityków opozycji. I choć politycy opozycji przebywają w areszcie, to jednak sprawa byłego ministra sprawiedliwości Zbigniewa Ziobry jest takim drobnym światełkiem w tunelu, który mówi: nie jest jeszcze tak źle. Pytanie, czy może być, czy obecna władza po tym, co się stało w kontekście Ziobry, po tym, jak wiemy, że Zbigniew Ziobro nie trafi na 30 dni do aresztu, będzie starała się jakoś zrehabilitować po porażce, do której ewidentnie doszło, po porażce, do której przyczyniła się Komisja do spraw Pegasusa, która nie jest uznawana przez polityków Prawa i Sprawiedliwości. O tym ten krótki komentarz. Zapraszam, zostańcie proszę do samego końca, bo to dla mnie bardzo ważne. Dajcie proszę łapkę w górę, zostawcie komentarz. Komentarze są ważne dla wyrażenia przez Was opinii. Ja czytam Wasze komentarze, ale też dla algorytmu na YouTubie. On poprawia pracę naszego kanału. Jeżeli możecie, to dajcie proszę subskrypcję. Subskrypcje są najlepszym elementem rozwoju naszego kanału. Rozchodzimy się do coraz większej liczby ludzi, a to nam po prostu pomaga, na tym nam zależy. Moi drodzy, czekałem bardzo niecierpliwie. W poniedziałkowe popołudnie o godzinie 12 rozpoczęła się sprawa sądowa, posiedzenie sądu dotyczące wniosku Komisji do Spraw Pegasusa o areszt dla byłego ministra sprawiedliwości Zbigniewa Ziobry. Spodziewałem się, że Ziobro nie pójdzie do aresztu. Naprawdę. Wiem, że wiele osób uważało, że rząd Donalda Tuska zrobi wszystko tak i zmusi sądy do tego, żeby Ziobro poszedł do aresztu i z aresztu został przewieziony, albo nawet w areszcie był przesłuchiwany przez Komisję do Spraw Pegasusa. Wiem, to z pewnością dałoby wiele satysfakcji, na przykład posłowi Witoldowi Zembaczyńskiemu. Ogromną przyjemność by to sprawiło posłowi Tomaszowi Treli z Lewicy, który jak dla mnie jest takim mścicielem z Łodzi. Ja go nazywam zresztą na Twitterze, na Xie, mściciel z Łodzi, tak go określam. Na pewno byłaby to rzecz do sukcesu, do triumfu dla przewodniczącej komisji Magdaleny Sroki, ale jednak sąd uznał, że w tej sprawie wszystko nie gra. I choć sąd nie podzielił tego, że komisja jest nielegalna, co wykazywała obrona Zbigniewa Ziobry, choć sąd nie podzielił zdania Trybunału Konstytucyjnego który uznał, że działanie komisji jest niekonstytucyjne, to sąd uznał, że nie ma żadnego motywu, nie ma żadnych przyczyn, nie ma żadnych argumentów za wsadzeniem Ziobry na 30 dni do aresztu. Moi drodzy, pamiętamy doskonale tę sprawę. Zbigniew Ziobro, okej, uchylał się od przybycia na Komisję do Spraw Pegasusa, powołując się na orzeczenie Trybunału Konstytucyjnego. To jest sprawa ewidentnie polityczna. Dwie strony rozgrywały tę sprawę politycznie i mają do tego prawo. Jednak Zbigniew Ziobro został skutecznie doprowadzony do Sejmu przez policję w dniu 31 stycznia. To jest niepodważalne. Opowieści polityków koalicji rządzącej o tym, że Ziobro zamiast być na komisji był w telewizji Republika, no ludzie, przegłosowaliście wniosek o doprowadzenie tego polityka. Gdyby nie chciał być doprowadzony, nie przyjechałby dzień wcześniej, całą noc zresztą jechał z Belgii, bo mieszka w Brukseli, gdzie się też leczy i mieszka teraz na stałe, do Warszawy, tak? Nie przybyłby do Polski, a jednak przyjechał, zrobił polityczne przedstawienie, zrobił show, odegrał teatr i zagrał wszystko tak, jak chciał i wszystko mu wyszło. Odniósł 31 stycznia sukces. Cała Polska o tym mówiła, o tym, że Komisja do spraw Pegasusa nie chciała przyjąć Ziobry i chce go na siłę wpakować do aresztu. Wówczas bardzo ciepło mieli członkowie Komisji do spraw Pegasusa. I zawnioskowali o areszt. I sąd na areszt się nie zgodził. I co teraz robi Magdalena Sroka? Tuż co zrobiła po wyjściu z sali sądowej. Mówi, że odwołają się od tej decyzji, bo Ziobro unika stawiennictwa przed komisją. I co tu zrobić? Jak go przesłuchać? Jeszcze raz wniosek o areszt. Pani przewodnicząca, gdyby trochę wówczas pomyślała, to by go przyjęła. Tak? Albo złóżcie ponownie wniosek o doprowadzenie Ziobry przed oblicze komisji i go przesłuchajcie. Czy może boicie się tego przesłuchania? Chcecie grać tym przesłuchaniem? No bo pamiętamy, jak wypadł na przykład były szef ABW, pan Piotr Pogonowski, pan profesor, pułkownik bodajże, przed komisją. Rozjechał komisję. Pamiętamy, co zrobił Jarosław Kaczyński przed tą komisją, gdzie powiedział, ta komisja jest nielegalna, ale przychodzę tu do was z dobroci serca i naprawdę było wiele śmiechu po tym przesłuchaniu i wszyscy uznali, niemal wszyscy, okej, uczciwie powiem, że Jarosław Kaczyński wypadł bardzo dobrze, bardzo pozytywnie przed tą komisją, a komisja wypadła źle, bo był tam wściekły Zembaczyński, który i rozbawiony, uśmiechnięty Kaczyński, który drwił z członków komisji. Bo widać było poważne błędy, tak? Wtedy Magdalena Sroka na przykład nie wystąpiła do premiera o zwolnienie z tajemnicy państwowej Jarosława Kaczyńskiego, żeby mógł powiedzieć wszystko przed obliczem komisji. Więc cała ta komisja to jest jeden wielki cyrk, za który wy płacicie, ja płacę, wszyscy płacimy z naszych podatków. Chyba około 3 milionów złotych działalność tylko tej jednej komisji kosztuje, jeżeli się nie mylę. Albo jednej, albo wszystkich. Sprawdźcie, ja to mówię teraz z głowy, mam prawo się pomylić, bo właśnie teraz tak nie pamiętam, czy wszystkich, czy jednej. Sprawdźcie, jeżeli macie ochotę. Bądź co bądź, grubą kasę kosztuje nas działanie tej komisji. Jest taka sugestia, powiedział mi to poseł z PiSu Mariusz Kałużny, komentując kwestię działalności komisji, czy wówczas tego 31 stycznia Magdalena Sroka działała samodzielnie, no i popełniła ewidentny błąd i w ten błąd brnie i musi teraz to prostować, bo jej kazali, czy jednak wykonywała czyjeś polecenie. Czy tak to miało wyglądać, czy nie? Jak dla mnie, jeżeli dla kogoś miało to właśnie wyglądać w ten sposób, to wygląda to źle dla obecnej koalicji rządzącej. No bo Ziobro dwa razy triumfował. A może chodzi o to, żeby już pognębić członków tej komisji? Po prostu sprawić, że ona nie ma sensu, rozmydlić tę sprawę, bo widać, że nie będzie już politycznie grzana. Tak? Więc skompromitujmy tę komisję, a jak nic nie wyjdzie, to nic nie wyjdzie. Zrzucimy wszystko na członków tej komisji. Oni oberwą politycznie. Jak wyjdzie, to okej, to będzie sukces. Może tak to Donald Tusk potraktował. Może generalnie Donald Tusk i najważniejsi politycy ekipy rządzącej wszystkie te sejmowe komisje potraktowali tak, że dajmy tam byle jakich ludzi, zróbmy z tego wielką szopkę, wielkie show, rozliczamy. No ale nie było tam poważnych ludzi, więc oni się nie skompromitują, a ci, co tam są, to i tak są skompromitowani. No przecież wiadomo, jaka jest opinia na temat posła Zembaczyńskiego, Treli, to są tacy harcownicy sejmowi od naprawdę najbrudniejszej, najbardziej mokrej roboty. Jak im coś wyjdzie, to gra, nie wyjdzie, to trudno, zamkniemy tę komisję. Były rozliczenia, no nie wyszło, no trudno, no nic się nie dało zrobić. Sam nie wiem, jak oceniać tę sprawę, czy tak, czy to jest planowane, czy nieplanowane. Trudno powiedzieć. Jedno jest pewne. Bardzo, naprawdę bardzo dla mnie jest pocieszające to, że nie jesteśmy drugą Turcją. Czemu ja do tej Turcji nawiązałem? No bo właśnie teraz w Turcji został aresztowany burmistrz Stambułu. Człowiek demokrata, który chciałby walczyć o prezydenturę z obecnym prezydentem Erdoganem w Turcji. No jak tylko chciał walczyć, to jest w areszcie. Na szczęście tak źle nie jest, choć politycy PiSu przebywają w areszcie, przebywa Dariusz Matecki. No ale to już jest inna para kaloszy. Do zobaczenia.